Cześć wszystkim, tu Magda. Dzisiaj pogadamy sobie o różnicach w pielęgnacji kręconych włosów i fal. I powiem Wam szczerze, że tak jak ze wszystkim, oczywiście jeśli chodzi o te podpunkty, no to będą takie momenty, gdzie pewnie nieraz powiem w tym odcinku, że bywa różnie, że to kwestia indywidualna, bo tak jest, ale przede wszystkim ten film jest dla osób, które może akurat teraz pielęgnują falowane włosy i zmagają się z czymś i po tym filmie okaże się, że może warto jest coś pozmieniać, bo jednak więcej osób przy falach robi tak czy tak, a nie tak jak kręcone włosy, wiecie, o co chodzi, więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda. Dobrze, zacznijmy od pierwszej różnicy. Sposób mycia. Przy kręconych włosach zazwyczaj stosujemy metodę OMO i MOO, a przy falowanych włosach OMMO. OMMO jest to skrócona wersja OMO, ponieważ ucinamy jedno O, dlatego że zazwyczaj fale nie lubią tak mocno obciążającej pielęgnacji, tak bardzo odżywiającej. I faktycznie zauważyłam tą różnicę, że fale wysokoporowate faktycznie mogą korzystać z OMO, ale jednak częściej stosuje się tą uciętą wersję, czyli OMMO. Natomiast jeśli chodzi o OMO, to tu oczywiście kręcone włosy zazwyczaj lubią mocniejsze odżywienie, więc bardziej im pasuje ta metoda. Ja uważam, że po prostu każdy powinien wypróbować każdy sposób mycia, czyli OMO, MOO, OM, MO. Są nawet takie osoby, które na przykład stosują MOOO, serio, <laughs> ale to już potem eksperymentujcie, jak sobie ogarniecie włosy i to, czego one potrzebują. Także tak uważam, że po prostu każdy powinien próbować każdy sposób mycia, obserwować włosy, bo to jest tutaj najważniejsze. Jeśli chodzi o szczegóły tych sposobów mycia, no to zapraszam Was do moich odcinków tu na kanale albo na bloga, wszystko będzie na dole podlinkowane. Rozczesywanie włosów. Jeśli chodzi o włosy kręcone, no to tutaj zazwyczaj dopomagamy sobie odżywką. Przy pierwszym O mamy odżywkę do mycia na długości i wtedy na mokro rozczesujemy włosy, bo jeśli mamy mocny skręt, no to faktycznie tutaj to jest zbawienne, bo można z łatwością wtedy rozczesać włosy, tak dużo sobie ich nie wyrywamy. Natomiast jeśli chodzi o fale, no to tutaj zarówno można rozczesywać na sucho, bo jednak ten skręt jest mniejszy, w takim sensie, że po prostu no, te włosy są falowane, nie kręcone i też aż tak się nie splączą podczas dni, kiedy nie myjemy włosy, więc jak najbardziej na sucho to się może sprawdzić. Przy kręconych włosach też wiem, że są osoby, które rozczesują na sucho, następnie na przykład olejują włosy i wydaje mi się, że tak do 3A to się dzieje, ale oczywiście to wszystko jest indywidualne. Jeśli macie 3B, 3C i z łatwością rozczesujecie włos, no to jak najbardziej. Ja na przykład nie rozczesuję na sucho, tylko na mokro na odżywce. Kręcone włosy, które zazwyczaj kręcą się już od nasady, mają potrzebę mocnego odżywienia, nakładamy kosmetyki od prawie nasady aż do dołu, bo z nimi raczej nie ma problemu, aby je obciążyć czy coś z tych rzeczy. Natomiast przy falach, no to tu już jest troszkę inna sprawa. Jeśli mamy włosy podatne do obciążenia, no to wtedy nakładamy od ucha w dół. Albo na przykład jeśli włosy mają tendencję do przetłuszczenia się włosów, to też to jak najbardziej się sprawdza. Oczywiście tutaj też bardzo ważna jest porowatość. Moim zdaniem szybciej przetłuszczą się włosy średnio porowate, jeśli nałożymy kosmetyk blisko skóry głowy, niż wysoko porowate. Tak, ale no to tak jak mówię, wypróbujcie to i to i ocencie, co bardziej wolą Wasze włosy. Jeśli chodzi o stylizatory, no to tutaj zazwyczaj kręcone włosy wolą kremy do stylizacji, takie wiecie, odżywiające, ze sporą ilością emolientów, czy nawet nie, ale po prostu kremy to jest coś, co loki lubią najbardziej, a fale żele utrwalające, żeby ten skręt został jak najdłużej, żeby włosy się jak najdłużej ładnie falowały i to jest taki ogólny podział. Oczywiście są wyjątki, ja też używam żeli, ale jeśli miałabym wybrać, no to u mnie kremy zawsze będą na pierwszym miejscu. Tak samo są fale, które też używają kremy, no ale jeśli jest tutaj ktoś z Was, kto na przykład ma fale i używa same kremy, to teraz już może wiedzieć, dlaczego to do końca nie jest to. Może warto wypróbować żele. Odgniatanie włosów po stylizacji. Otóż przy kręconych włosach nie ma takiej potrzeby, jeśli klasycznie stylizujemy włosy, nie ma takiej potrzeby, aby wygniatać te kręcone włosy w koszulkę bawełnianą czy ręcznik z delikatnego materiału. Nie ma takiej potrzeby, można, ale nie trzeba. Ja często wygniatając moje loki w koszulce bawełnianej, no to czy ręczniku, no to mam zazwyczaj takie wrażenie, że ten stylizator ściąga się z włosów i potem będzie większy puch. Za to fale właśnie kochają to odgniatanie włosów już po stylizacji, żeby odsączyć wodę, żeby odsączyć włosy z nadmiaru wody, właśnie w koszulkę czy ręcznik i dzięki temu te fale lepiej się kręcą. Oczywiście kręcone włosy również można wygniatać w ręcznik. Ja zawsze mam to poczucie, zwłaszcza kiedy teraz stosuję metodę miskowania, testuję. Właśnie mam takie myśli, że jejku, nie ściągnęłam całego stylizatora, ale no to jest właśnie ta różnica między kręconymi włosami a falami. Fale raczej się nie muszą o to martwić, a kręcone włosy mogą mieć takie coś w głowie, że no nie, no chyba za dużo ściągnęłam tego stylizatora.
A potem się okazuje, że wcale nie jest tak źle. Ale jak najbardziej nie ma problemu z tym, żeby potem wysuszyć włosy kręcone bez uprzedniego wygniecenia ich koszulką czy ręcznikiem z delikatnego materiału. Natomiast fale już lubią sobie je wygnieść. Ale jestem ciekawa, jak Wy robicie. Dajcie znać oczywiście. Suszenie. Jeśli chodzi o tą czynność, no to przy kręconych włosach nie ma problemu z tym, aby mieć przez całe suszenie głowę skierowaną do dołu. Potem po prostu bierzemy głowę do góry, sobie tam odgniatamy, jakoś stylizujemy, układamy tak jak chcemy i jest ok. Natomiast jeśli chodzi o fale, to tutaj warto zmieniać tę pozycję, czyli na przykład mieć głowę skierowaną do dołu, potem w trakcie sobie przerzucić włosy na prawą stronę, na lewą, żeby zmieniać po prostu tę pozycję, bo często jest tak, że jeśli falowane włosy trzymamy ciągle na dole, potem podnosimy głowę do góry, to tutaj te fale, tutaj ten czubek jest po prostu ulizany, pojawia się tak zwane gniazdo i to po prostu z tym trzeba więcej pokombinować. Można to sobie ogarnąć, ale jest więcej kombinowania, bo jednak fale mają inny skręt i to są inne włosy. Tak, więc to jest bardzo ważne. Oczywiście tutaj też ważna jest gęstość włosów, bo nawet kręcone włosy, które są dość rzadkimi włosami, też mogą odczuć to, że ta głowa skierowana do dołu, z tym jest coś nie tak. Po prostu wtedy też warto pokombinować z bokami i też warto, o tak, jeśli chodzi o suszenie, oprócz suszenia z głową do dołu oraz na bokach, również warto podczas suszenia wstać i wtedy z głową skierowaną do góry przerzucić włosy sobie do tyłu i tak też suszyć, żeby włosy przyzwyczaić do tego, jak będą wyglądały i jakim będą kształcie podczas normalnego, codziennego życia tuż po wysuszeniu. Jest również jedna różnica dotycząca równowagi pH. Oczywiście już uczulam, że to, ja wiem, naprawdę są przeróżne sytuacje, są indywidualne osoby, które mają totalnie wszystko inaczej od innej osoby. Tak naprawdę wszystko zależy od włosów i trzeba obserwować i eksperymentować. Równowaga pH to po prostu są obserwacje. Nikt Wam nie da złotego środka, taka jest prawda. Ale jeśli chodzi o taką różnicę, to często jest tak, że kręcone włosy bardziej lubią emolienty i humektanty, troszkę mniej proteiny, natomiast przy falach, oj, naprawdę, jak teraz robiłam na blogu typy skrętu, to główne to było to, co zauważyłam, że fale kochają proteiny.
Kochają proteiny. Oczywiście tutaj też, jeśli chodzi o emolienty i humektanty, to zależy. Na przykład fale mogą pokochać proteiny, emolienty, humektanty mniej, albo odwrotnie. Oczywiście trzeba pamiętać, że nie trzeba zamykać emolientem pielęgnacji, zwłaszcza przy falach, zwłaszcza przy włosach, które lubią proteiny. Proteiny wydobywają skręt, natomiast humektanty mogą dać dodatkową objętość. Pamiętajcie o tym. Zresztą no, już za bardzo się rozwinęłam w tym temacie. Może dlatego, że właśnie robię na blogu wpis, uaktualniam o równowadze pH. Jeśli chodzi o cały rytuał pielęgnacji włosów, to zazwyczaj przy kręconych włosach stosujemy większą ilość kosmetyków. Chodzi mi o, tak jak powiedziałam, OMO nawet, tak? To są 3 produkty zazwyczaj, a przy falach 2, przy metodzie OMMO. Więc to jest ta różnica, że po prostu zazwyczaj przy kręconych włosach używamy tego więcej. Tak samo odżywka bez spłukiwania. Przy metodzie OMO spokojnie i przy kręconych włosach odżywka bez spłukiwania, jasne. Co tam chcecie, nakładajcie. A przy falach oczywiście bywa różnie, także to jest ta różnica. No i ostatnie, oczywiście przy kręconych włosach stosujemy gęstsze produkty, treściwsze, na przykład maski, ale również też, czy to gęsta maska, czy też nie, używamy zazwyczaj większej ilości produktu, jeśli chodzi o nakładanie na włosy. Oczywiście też jest ważna ta gęstość włosów, bo każdy ma inną, pamiętajcie o tym, ale no tak zazwyczaj jest, to jest taka ogólna różnica. Natomiast jeśli chodzi o fale, no to fale wolą lżejsze konsystencje, lżejsze produkty. Oczywiście treściwsze maski, gęstsze też się nadadzą, ale w tym przypadku już po prostu trzeba uważać na tą nakładaną ilość na włosy, bo no wiadomo, żeby nie obciążyć, żeby nie przetłuścić, sama w sobie produkt, nawet jeśli dobrze go zmyjemy, po prostu może obciążyć, dlatego że ten skład był tak bardzo bogaty. No dobrze, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przydał. Dajcie znać, jak to jest u Was. Wiem dobrze, że z równowagą pH to jest totalnie u każdego zróżnicowane, ale właśnie o to mi chodziło, żeby podać Wam takie ogólne różnice. Mam nadzieję, że ktoś z tego skorzysta. Oczywiście zapraszam Was na mojego bloga, bo tam ciągle dzieje się coś nowego i dodaję coś nowego. Zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie czasami są live'y i też tam możecie być ze mną na bieżąco. No i pamiętajcie o systematycznym peelingowaniu skóry głowy. To by było na tyle. Trzymajcie się, pa pa.